Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Dustfinger. Witam was w kolejnym odcinku z gry Ghostwire Tokyo. Lecimy już dzisiaj z głównym wątkiem. Nie ma co się cackać. Wiecie co? Zastanawia mnie, co to jest. Bardzo chciałbym wiedzieć. Jeżeli ktoś wie, powiedzcie mi proszę w komentarzach, bo serio, jako ktoś, kto interesuje się Japonią, no po prostu chciałbym się dowiedzieć. A pani niech se stoi. Aha. Aha. Tą bramę żem oczyścił, nie? Nie, tej bramy żeśmy nie oczyścili. Co ona oczyści? Dobra, ona oczyści tutaj wszystko. Dobra, zgarniemy tylko tą bramę i... To. Para, pa, pa, pa. Żegnam! Tyle w temacie. Dobra, musimy wyleźć jakoś na górę. Yep. There we go. Przelecieć raczej nie przelecę stąd. Co to? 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 Co? Co to? O holender jasny. Jedno prześcieradło? Padło? Padło. Jejku! Mój własny Tenku mnie przestraszył. Wszystkie?
静かに仕留めるのは俺よりうまいんじゃねえか。
そうだね。KK が おとな しくしてるのは想像できない。
No to się nazywa pochwała. O, czyli to mnie widziało? Chyba to mnie widziało. Nie, wiecie co? Nie chcę z tym zadzierać. Wiemy, jak silne to jest, po prostu nie. Tu widzę w ogóle parasol gdzieś. Wow, co? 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 Co mnie widzi? No. O! Dwa headshoty i to tyle? Okej, a. Okejka. Ja nie mam pretensji. Dobra, zróbmy tu porządek. Bęk. Zbierzmy co nasze. Gdzie ten parasol? On tu gdzieś jest.
Nie chcę go przestraszyć. Tutaj gdzieś jest. Tu jest piesioł.
カラカサ小僧だ。
Jest! Dobra, idziemy sobie spokojnie za nim.
今だ。しゃがんで近づけ。
Jesteś nasz!
大事に使えよ。
Dobra, tu widziałem Tanukiego w ogóle. Byłaś? Yep, tu jest Tanuki. Pęk! Uwielbiam. To bolało? Przepraszam. Tanuki niebieska torebka. Okej. A, bo on ma niebieską torebkę na szyi. Dobra, weź się przymknij i zmykaj do szefa. Dobra. No jesteśmy w prostej linii, to co? Biegniemy. Przez park. Żeby nas nic nie zaciukało. A! Poznaję to miejsce. Tutaj mieliśmy do czynienia z tym duchem, co wbijał kołek w drzewo. O, posążek Jizo, przy którym się nie pomodliliśmy. Nice!
よろしくお願いします。
Przy okazji tak tylko zrobimy to drobne polowanie na duchy.
あ いつも焦ってそうだ。
I tak przy okazji będziemy też uważać, żeby nie wpaść na żadnych tych. Co za misja poboczna? Tak, ja chcę sprawdzić. Klejnot marzeń. No, to może być coś ciekawego, ale... Ne. Wiecie co, nie będziemy marnować czasu biegnąc na piechotę. Szybka podróż. Wypadałoby się troszeczkę bardziej ruszyć. Widzę, że mnie nie za bardzo widzicie, poczekajcie. O, tak lepiej. Nie ma to jak świeżo naładowana, mocna latarka. Ujo! O co? Uuu, to jest wielkie. To jest wielkie. Uuu. Uuu. Dobra. Uuu,
おい、気をつけろ。
to. Na co mam uważać?
A to co to jest? Smar? Co to jest? Jakiś... O nie, tu jest jakiś nowy przybysz chyba. Albo coś, z czym już się naparzaliśmy. O nie! No, lecimy. To jest to ciekawe. Ale utknąłem. Stary, wyłaź! Ja chcę ją ominąć po dachach. Ja się naprawdę nie chcę z nią bić. Ale ty, jej zasięg terroru, czy to, jak to tam zwać? Czemu nie mogę pogłaskać? Nad rzeką drzwi z ogonem. Tanuki pewnie. O, ho, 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 ho. Jeszcze więcej przybyszów. No tego mi trzeba było jeszcze. Czyli tu człowiek... O, możemy po dachu. Zapomniałem o naszym przenośnym tęku. Tam tęgu. O, jakbyś ty, stary, tutaj nie przeleciał. No co? Była spacja? Oho, widzę glinę. Dobra, muszę bardzo uważać. Nie! No, to po mnie. No co? To była bariera, czy co? Trochę za daleko, panie. Wow. No idź ty. Dawać obaj. Padła. Kto mnie jeszcze widzi? Jak to bambaryła mnie widzi?
Kim sobie tam... O nie, to jest ta bambaryła wkurzona! Dobra, wyleźmy na górę. Miejmy nadzieję, że na górze na nas nic nie będzie czekać. Nie, jak na razie z tego co... A to tylko odkurzacze! <laughs> Przestraszyłem się odkurzaczy! Dobra, stąd nie powinniśmy mieć problemu. Żaden przeciwnik na nas nie czeka.
この神社を浄化するぞ。
Weźmy to po prostu, oczyśćmy, zanim ta wściekła bambaryła wróci.
これで霧は晴れた。
I koraliki.
次に行こう。
Koraliki ukrycia. Kicio, nawet dwa. No, musimy się pchać dalej. Nasz kolejny cel jest tam. Mogę tu Tengu użyć? Mogę. Ejku, ta umiejętność stęgu jest naprawdę przydatna. To mnie niby widzi. Nikt mnie tu nie miało prawa widzieć. Unless. Weźmy się po cichu przekradnijmy. Na razie żadnych przeciwników. To mnie bardzo niepokoi. Nie to chciałem. Możemy jakieś abilitki zwiększyć. Synchronizacja? No nie wiem. Kontra perfekcyjnego bloku, uderzenie w ziemię, powietrzne szybkie oczyszczenie. A gdzie był nasz wzrok? O tu! Brakuje nam 5 punktów. Dobra, przeszybujmy tutaj. O!
どこかに上に行く方法があるはずだ。周囲を調べてみろ。
Tenku, idź. O, już się bałem, że to ma kolizję. Dobra, gdzie są jeszcze te prześcieradła? A to wszystko! Oczyszczamy bramkę.
Dałoby się strzał dokupić. Koraliki nasycenia. Czy mamy gdzieś tu w pobliżu jakiś sklepik?
あの
Mamy jakiegoś nekomatę. Znawca broni. Ja bym potrzebował zwykłego. Musiałbym przeszukać całe Tokio chyba. Dobra. Idziemy tutaj.
巨人が塔を守っているみたいだ。
ああ、厄介だぜ。
Olbrzymy strzegą tamtej wieży. No nie za fajnie. Nie to. Pytanie. O, tu jest kolejna brama tak blisko? Ląduj! Pytanie, co jej strzeże? Uczniowie. Nie za wesoło. Mogłeś się nie ruszać, wiesz? Czy mogłaś, przepraszam. Jesteś dziewczyna. A, jak my to mamy szybko załatwić? O, pięknie! One hit? Kurna, chybiłem. Ona się teraz tu powinna przetepać do nas. Czy to było wystarczająco po kryjomu? I wystarczająco po cichu.
とどめを刺してやるよ。
Przeżył? Jak to coś to przeżyło? Nie. Ta muzyczka terroru. Mamy kolejnego trupa. I jeszcze jeden. I tu chyba mamy... Ja. To tylko jeden truposz. Dawaj ta ogień. Trafię? Siup! A, za duża odległość. Dobra, ale to został tylko ten jeden, nie? Ja. W sumie mogę. No nie. Serio? Leż grzecznie i odpoczywaj sobie. To my dalej nie mamy jednego wpisu w dzienniku.
To mnie ciutkę niepokoi. Dobra, nie tyle co niepokoi, co po prostu no nie zadowala. Nie, z tym typkiem nie chcę się użerać. O! Mamy rdzeń. Nie wiem, po co ja to oczyściłem, skoro i tak ja nie zbieram teraz za bardzo duchów. Czekajcie. O, płomień. Gdzie to jest? To to? Nie. To ta maszynka. Już myślałem, że będzie tutaj ten. Że strzały tam będą. Chciałem powiedzieć, że jeśli mi powiecie, że tam będą strzały, się będę śmiał. Ale strzał niestety nie było. Ui! Ui! Kea, ui! O, tu jest Nekomata! Cześć!
商売熱心だな。
Dobra, cicho Nekomata, pokaż mi swoje towary. Bellu! Nic się nie dzieje. Bella! Belluś! Piesku, proszę cię! Piesek! Oj, to moja psinka. Czekajcie. Echo. Lights. Ciemno mi się tu robi. Nie.
俺にも何か買ってくれたか。
Echo? Lights?
買う必要ないだろ。
Co? No, wreszcie. Zadziałało. No. Echo? Lumos Maxima? O, i teraz to ja rozumiem. Wiecie, co mi się najbardziej nie podoba? Że przy tej bramie nie ma nikogo. Tam bardziej niczego. Wiem, że jak tu wyląduje, coś się pojawi. Panie mówiłem? Dobrze, że to tylko prześcieradła. O ty dziadu!
落ち着け。大したことない。
Wygrałem!
どんどん行こうぜ。
O! Osiągnięcie dostaliśmy! Łucznik. Pokonaj łącznie 50 przybyszów za pomocą łuku. Tak? Czekajcie. Aha! Ej, nice! Nice'u! 50. Wyczuwanie duchowej aury.
よし、次だ。
Okej. Bęk. Dobra, gdzie musimy dalej iść? Przekleństwo muzyki! O! Jakiś duszek mający problem z muzyką. Brama Tori na dachu budynku. Dobra, to jest tam. Jejku, dużo tych pomniejszych bram Tori. Jest ich actually więcej niż się spodziewałem. No to jest masa przybyszy. Błagam cię! Już dolecieliśmy! Po prostu nie chciałem się z nimi użerać. Naprawdę, walka z niektórymi przybyszami to jest
他にもいる。探さなきゃ。
swoiste użeranie się. Trochę mi gra przycięła. Serio? Ej, niechroniona brama! To mi się nie podoba. To było zbyt proste.
少しずつだが近づいてるぞ。
うん。こうやって行くしかないね。
To było zbyt proste. No nie zostało nam nic innego, jak oczyścić tylko tą bramkę, tylko pewnie tutaj już też coś na nas będzie czekać. Am I right? To miejsce jest zbyt duże, żeby tu nie miało czegoś być.
なんだ、何が起こっ てるんだ。
No nie mówiłem?
あの巨人だ。くそ、まるで嵐だな。
To olbrzym?
ついでに敵まで出てきやがったぜ。
O, Holender. Ja nie celowałem w niego.
今だ。
Wow! Coś mnie z lewej bierze. Dawaj, rdzeń. Możemy? Nie, od tyłu. No.
Dobra, ja po prostu nawalam. A, pudło! Masz po nogach. Wow.
次！
Nowy poziom, następny.
やるね。
Nieźle. O nie! To się shiftem robiło!
目が覚めたよ。
Szkarłatna! Szlak! Nie to! Poderwania, zarośli, odwrócenia uwagi, ujawnienia. Nie mamy talizmanu pogłuszenia! Szlak by to! Ładuj! Okej, nie wiem, jak ja tego uniknąłem. O, Holender! Synchronizacja! Walimy w nią ile wlezie! Dawaj rdzeń!
終わったか。
Uuu.
出てくるなら出てくるって教えておいた Dustfinger。
<laughs> Kolesie mogliby uprzedzać przed wizytą. Zgodzę się z tobą, KK.
あ り ゃうかつに近づける代物じゃねえ。
Możemy to wreszcie oczyścić?
あの世の霧が集まってできてる。
No to trzeba to oczyścić.
このまま突っ込んだところで魂が引き剥がされるだけだ。
A więc to tak niebezpieczna jest mgła.
じゃあどうすればいいんだよ。
Dobre pytanie.
簡単だ。思いっきり突っ込むんだよ。
Jak?
案内する。行くぞ。
Jak mamy przedrzeć się przez mgłę? Przecież ona nas zabije. Co jest? KK, ty normalny? No nieważne, oczyszczamy bramę.
突っ込むって大丈夫なの？
前に凛子たちが霧を突破する方法を考えていた。それにかけてみるんだよ。
Co ty knujesz, KK? Co ty knujesz? Duchu. Aha, to to. Dajmy 5000.
おい、やめろよ。
Nic to nie dało. Trudno. Ale my możemy spokojnie oddać duchy. Yellow. O nie! Kostka. Nawet dwie. Gdzie te kości odosobnienia? Tam są. Dobra. Przebijmy się tam po prostu. O, jaka ścina! Jak to nie zabiłem ich? O ty dziadu! Ten się podniósł! Albo w parasol dostał dziad. Dobra, weźmy w takim razie tkanie powietrza.
このまま見過ごすわけにはいかないね。
Co, gdzie? Możemy ich tak prosto od tyłu? Możemy. Szczęście są na tyle głupi. Beluś, no! Piesku, nic się nie dzieje!
疲れた。
ちょっとヒヤヒヤしたな。
Naprawdę? To cię aż tak powaliło, chłopie? Przecież nie było aż tak ciężkie. Ciężej jest dla mnie utrzymać nasz zasób mocy. O, możemy. Dobra, tu jest cicho. Nie powinienem tego mówić. No właśnie! Nie powinienem tego mówić. Wii! Nie widziałaś mnie. Tak jest, ty mnie ani troszkę nie widziałaś. Nie interesuj się mną. Okej, tam musimy dotrzeć. Ej, ku! Jejku, ile tych bram tu jest! Wow! No, nasza jedna droga idzie w stronę naszego celu.
Te duszki tak przy okazji tylko. I hejsiwo też. Dobra, tam. Co ty knujesz, KK? Jejku, to jest takie ułatwienie w mobilności. O, możemy! Bierę definitywnie.
いけそうだ。
No weź te duchy. Czy ja chcę coś jeszcze od Nekomaty, zanim wyruszymy dalej? Myślę, że tak. Gdzie ten Nekomata? O ja pierdziu. Musiałbym się do niego przedrzeć. Bo ile mamy strzał? 17. Nie jest źle. Jak na moje... Możemy iść. Patrzcie, ile tam jest duchów. Ale dobra. Ja myślę, że niedługo będzie można się żegnać. O, skakać, nie skakać? Nie, i tak będziemy musieli tam wleść. Bo tam wiedzie nas znacznik. No dobra, kończymy. Więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Gratuluję każdemu, który dotrwał do samego końca. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Także do następnego i cześć!